Witam Was serdecznie. Kabaretu jak za Barei ciąg dalszy, proszę Państwa. No, Prawo i Sprawiedliwość. Rolnicy obrażają się, że mówię na temat rolnictwa negatywnie, no ale moi drodzy. No widzimy artykuł prasowy, proszę Państwa, w zakładach Animex Foods, największej korporacji zagranicznej w Polsce, przetwarzającej mięso, zajmującej się e, i zlecaniem tuczu nakładczego, bo przecież AgriPlus, spółka podrzędna, spółka córka Animexu, zajmuje się hodowlą w tuczu nakładczym, zleca tucz nakładczy <clears throat> duńskich warchlaków. Ale i zarówno chyba też, z tego co podejrzewam, zajmuje się też importem, importuje też mięso na teren Rzeczypospolitej Polskiej. Widzimy dzisiaj, przed chwileczką opublikowałem kolejne jakieś tam etykietki importu, importu mięsa z Danii, z Anglii, proszę Państwa, z Hiszpanii, wieprzowina. Ach, karczek wieprzowy importowany na teren Rzeczypospolitej Polskiej. Już to Marian Zagórny kiedyś podnosił i tak od dwa tysiące trzeciego roku to trwa. No ale widzimy w zakładach Animexu wybuch e, koronawirus, tak? I co? Proszę Państwa, czy koronawirus przenosi się, może przenosić się na mięsie? Powstaje pytanie. Czy Państwo słyszeliście, że w zakładach przetwórstwa mięsnego, największej korporacji zagranicznej w Polsce, która do wszystkich marketów dostarcza mięso, wybuchł koronawirus? trzydzieści osiem osób plus do tego rodziny, ich kwarantanna. No, przecież ci ludzie coś wyprodukowali, gdzieś to trafiło. Teraz powstaje pytanie, ile jest tego na magazynach? Czy istnieje realne zagrożenie przeniesienia się koronawirusa? Skoro przenosi się na ludziach, przenosi się na banknotach, przenosi się na innych rzeczach, to czemu miałby się nie przenieść, proszę Państwa, na folii? Na przykład na parówkach, które kupowane są dla dzieci. I tu jest, powstaje pytanie. Rolnicy obrażają się, że człowiek oskarża ich o działanie na szkodę. Tak, działają sami na szkodę samych siebie.
Świadcząc usługi tuczu nakładczego, stają się niewolnikami, ale taka polityka jest, do tego ich zmusiła. Rolnicy nie rozumieją kwestii, jak ważna jest polityka, jak ważna jest partia polityczna, jak ważne jest reprezentowanie interesu narodowego. Pokażcie mi teraz, która z partii politycznych mówi o tym, co ja mówię. Żadna. A, polityka. Tak, wszystko jest polityką. Każda decyzja w ramach funkcjonowania, proszę Państwa, obszaru legislacji prawnej, tworzenia prawa, importu, polityki, e, proszę Państwa, kredytowej, polityki finansowej, budżetu na rolnictwo, jest polityką. To politycy podejmują takie, a nie inne decyzje. Jeśli podejmują decyzje negatywne i szkodliwe w zakresie funkcjonowania państwa lub sektora, jakim jest rolnictwo, i przyzwalają na import żywności, a jednocześnie podejmują decyzji do walki z tuczem nakładczym, pozwalając jednocześnie na zniszczenie polskiej genetyki, polskiej trzody chlewnej, polskiej zdrowej żywności, wpędzając rolników w system, proszę Państwa, zadłużenia i jakiegoś tuczu nakładczego duńskich świń, nie, nie, ba, nie, nie dbając o genetykę polskiej trzody chlewnej, zdrowej żywności, Agencji Bezpieczeństwa Żywności. To właśnie nie ma Agencji Bezpieczeństwa Żywności, nie ma polskiej normy korelującej z przepisami Unii Europejskiej, ponieważ politycy i klasa polityczna w tym kraju tak właśnie, proszę Państwa, funkcjonuje. Dlaczego wstawiłem fejka? Nie wiem, czy to jest fejk. Ja mówię jasno i wyraźnie, dla mnie pan Bosak nie jest żadnym kandydatem na prezydenta i ja takiego człowieka nie będę popierał, ponieważ powiedział jasno i wyraźnie, że moja wypowiedź na temat, że prezydent jest amerykańską parówką wypełniona izraelską treścią, jest wypowiedzią antysemicką. W związku z powyższym, a po drugie, <clears throat> wykorzystała nas Konfederacja i tyle. Mam swoje zdanie na, na temat tych e, działań i nie mówi tych rzeczy, o których żeśmy rozmawiali, a powinna podnosić. Czy słyszeliście, żeby pan Bosak był za likwidacją tuczu nakładczego, że wprowadzeniu podatku dochodowego, który ukróci w formie najwyższej, ukróci tucz nakładczy finansowaniem do budżetu, że będą płacić w Polsce podatki, że budżet na rolnictwo jest za niski. Czy Państwo to słyszycie? Że polityka kredytowa, że rolnikom są zabierane, proszę Państwa, maszyny. O tym się nie mówi. O rolnictwie Pomija się ten fakt. W związku z powyższym nie można nawet dyskutować na temat Konfederacji. Konfederacja, proszę Państwa, to ludzie, to ludzie, to ci ludzie, którzy to tworzą, a nie, proszę Państwa, tak, tak zwani liderzy. Bardzo szanuję ludzi, którzy tworzą Konfederację, którzy popierają Konfederację, ale ci ludzie muszą wiedzieć, że nie będą tak oszukani jak Kukiz oszukał, jak oszukała cała reszta, tylko że są realizowane cele, te, które właśnie, o których się mówiło. Że nie do tylko momentu, kiedy partia jest zarejestrowana, dostanie subwencję, a później, no, wiemy, jak to wygląda. Dlatego moje zdanie jest takie, a nie inne. Nie będę mówił o Konfederacji, ale będę mówił tutaj o, proszę Państwa, koronawirusie w zakładach Animexu. W związku z powyższym, e, czy obowiązkiem, proszę Państwa, ministra zdrowia było poinformowanie i sprawdzenie, czy na żywności, proszę Państwa, która trafiła z zakładów lub trafia z zakładów Animexu, nie mógł się rozprzestrzenić koronawirus po całej Polsce? No, to jest pytanie zasadnicze. My mamy zachowywać odległości, mamy myć ręce, ryzyko jest przenoszenia na banknotach, jest ryzyko przenoszenia, proszę Państwa, na rzeczach, na ludziach, na wszystkim. A dlaczego nie na przykład na parówkach? Albo na mięsie dostarczanym do marketów? To jest pytanie zasadnicze. I dlaczego tak wielka cisza w tym temacie? Moi drodzy, więc rolnicy bardzo się obrażają, rolnicy, że ja mówię Agencja Bezpieczeństwa Żywności, że trzeba ich kontrolować. Naturalnie, trzeba ich kontrolować, trzeba zrobić Agencję Bezpieczeństwa Żywności, ale trzeba zarówno sprawić warunki, w których będzie ich konkurencyjność na poziomie, proszę Państwa, tych gospodarstw rolnych, które są za granicą. Niemieckiego Bauera, dofinansowania. Przecież w ramach polityki wewnętrznej, krajowej Niemcy dofinansowują, proszę Państwa, niemieckie rolnictwo. A czy w Polsce, proszę Państwa, w ramach polityki krajowej jest dofinansowanie z budżetu krajowego do polskiego rolnictwa? No nie. To jak mamy, kon-, proszę Państwa, konkurować z niemieckim rolnikiem, z duńskim, z holenderskim, czy nawet czeskim rolnikiem, gdzie w ramach polityki krajowej dofinansowania są do budżetu krajowego na rolnictwo?
Nie ma takiej możliwości. Powstaje teraz pytanie, proszę Państwa, dlaczego właśnie Agrounia, nie dbając o polskie rolnictwo, nie krzyczy, proszę Państwa, o normach bezpiecznej żywności, o wprowadzeniu Agencji Bezpieczeństwa Żywności. Nie krzyczy i ci rolnicy z Agrounii nie krzyczą o budżecie na rolnictwo. To właśnie wszystko jest polityka. Już piąty rok z rzędu pan minister Ardanowski jest, wcześniej trzy lata był pan minister Jurgiel, który nam budżet kreował na poziomie dziewięciu miliardów złotych, a więc niższy niż P S L. Teraz kolejne dwa lata pan minister Ardanowski tworzy taki, a nie inny budżet, gdzie nie ma w ramach tej polityki podejmowania decyzji. To są wszystko decyzje polityczne. Budżet jest polityką. I żebyśmy byli najlepszym ministrem rolnictwa, wierzcie mi szczerze, bez decyzji politycznej, którą podejmuje się w polskim parlamencie, w Sejmie, a więc ugrupowanie polityczne, które podejmuje decyzję na temat budżetu, jeśli nie uwzględnia w polityce budżetowej na rolnictwo części środków, które są niezbędne do funkcjonowania dla celów ochrony zdrowia i tego wszystkiego, dla dobra konsumenta i rolnika, ale i zarówno polityki kredytowej. Pozwala na taki tucz na kładź. Pozwala, proszę Państwa, na to, żeby banki zabierały rolnikom maszyny rolnicze. A widzieliście, opubliczniłem wczoraj pismo. Bank proponuje pomoc w pośrednictwie sprzedaży nieruchomości, którą kredytował. Stało się to, że większość rolników nie jest w stanie spłacać rat do banku kredytowego. Bank, proszę Państwa, nie rozumie tej sytuacji, no bo ma jej nie rozumieć, ale bank jest tak dobroduszny, Paribas Bank, proszę Państwa, tak jest dobroduszny, że wystąpił do rolników, którzy mają zadłużenie, że on im pomoże sprzedać nieruchomość. Reszta zaległości, proszę Państwa, będzie tak dobroduszny, że pozwoli im część umorzyć, a resztę rozłoży im na raty. To ile rolnik spłacił, to ile rolnik wpłacił, proszę Państwa. To jaka jest polityka rolna tego państwa, że rolnik nie jest w stanie spłacić rat, ale był zdolny, proszę Państwa, do wzięcia kredytu i zaciągnięcia raty kredytowej w banku i bank to obliczał i analitycy bankowi obliczali, że przy tej polityce rolnej, proszę Państwa, będzie w stanie spłacać. To kto tu kogo zrobił w ciula? Bank rolnika czy rolnik bank? To kto z analityków bankowych, proszę Państwa, zakładał i przyjmował biznesplany?
do kredytów. To kto przygotowywał biznesplany, jak nie doradztwo rolnicze, czy prywatne doradztwo w oparciu o taką politykę rolną i założenia, które przygotowano? Kto na to pozwolił? Czy odpowiedzialny za to jest minister rolnictwa? Politycy? To decyzje polityczne partii politycznej, proszę Państwa, i ludzi, którzy reprezentują interes, są efektem tego wszystkiego, co mamy dzisiaj w kraju. Czy koronawirus i zamknięcie, proszę Państwa, zakładów fryzjerskich, takich, a nie innych, było decyzją ludzi czy polityków? Czy była to decyzja polityczna? Były to decyzje polityczne ministra Szumowskiego, rządu i tego wszystkiego, co wywołało takie skutki finansowe, że ludzie padają. Więc proszę Państwa, to polityka jest kreowana, to polityczne decyzje powodują, że taki obszar mamy funkcjonowania, jaki mamy, jakie ponosimy konsekwencje. To decyzje polityczne pozwoliły na to, żeby frankowiczów okraść. Dzisiaj okrada się małych przedsiębiorców, mikroprzedsiębiorców. Niemcy wpakowali bilion euro w gospodarkę i wykazują straty w P K B, że ponieśli potężne straty, a my nie wpompowaliśmy pieniędzy w gospodarkę, nic do ludzi nie trafia, rolnicy są wydymani tak samo jak ci przedsiębiorcy w tarczy antykryzysowej. Eee, przeczytałem tutaj w tarczy tej antykryzysowej, więc wszyscy jesteśmy oszukani, ale u nas w rządzie mówi się, że mamy wzrost gospodarczy. No ludzie, czy, czy to jest a, rozumowanie e, narodu? Napisałem, że naród odpowiada za całą sytuację. Tak, naturalnie, ja też. Bo w dwa tysiące piętnastym roku głosowałem na PiS. Zostałem oszukany. Ale czy, proszę Państwa, to są decyzje nasze czy polityków? Nasze. To my żeśmy dali się oszukać. To my daliśmy im możliwość, moi drodzy, decydowania i podejmowania decyzji politycznej. To my jako naród decydujemy, kto będzie w tym kraju rządził. Bo gdybyśmy im nie dali jako naród tego instrumentu do ręki władzy, to nie byłoby takiej możliwości.
No ale naród słyszał piękne slogany pięćset plus. Andrzej Duda przed wyborami zapewniał i wychodził i opowiadał, proszę Państwa, jak to będzie ważny interes narodowy, patriotyczny. To pokażcie mi, gdzie są te interesy narodowe, patriotyczne. Bo wszystkie decyzje zostały negatywne, podpisane w stosunku do polskiego narodu. Konsekwencje tych decyzji ponosimy my. To są decyzje polityczne. To nie są decyzje Andrzeja Dudy, tylko to są decyzje polityki państwa. Więc proszę Państwa, jeżeli nie będziemy, nie utworzymy partii politycznej, oddolnej, tej klasy robotniczej i pracodawców, i zwykłych robotników, i zarówno rolników, to proszę Państwa, nie liczmy, że cokolwiek się zmieni. Czasu jest bardzo mało. Zostało dwa miesiące, bo tyle PiS mniej więcej potrzebuje, żeby zdemolować nas do końca. Za wszystko poniesiemy konsekwencje finansowe my, obywatele. Wszyscy obywatele. I wyborcy PiSu, i wyborcy Platformy, i P S L-u, i Konfederacji, i narodowcy, a w szczególności narodowcy, którzy popierali ten PiS, narodowcy w rozumieniu narodowców i eseldowcy. Wszyscy jako naród, bo jesteśmy Polakami, poniesiemy konsekwencje działań rządowych. I nie wierzę, wierzcie mi szczerze, zaraz napompują to tak, że koronawirus wrócił, tak zaczął atakować, że na dzień dzisiejszy, proszę Państwa, <clears throat> trzeba ogłosić stan wyjątkowy. Zajrzyjcie do ustawy dotyczącej stanu wyjątkowego. Jarosław Kaczyński to zrobi, nie będzie się wahał, żeby ogłosić stan wyjątkowy. Dlaczego? Bo oni nie chcą oddać władzy. Bo to pozwoli im, że pani marszałek będzie pełniła funkcję w państwie polskim zastępczą za prezydenta. Nie będą mieli kontroli nad sobą, będą mogli unikać pewnych odpowiedzialności, a zarówno wprowadzenie stanu wyjątkowego ograniczy nam swobody obywatelskie. Do tego stopnia, że będą mogli, proszę Państwa, zająć konta bankowe, zająć samochody, wszystko, wszystko mogą. Zobaczcie sobie do ustawy dotyczącej wprowadzenia stanu wyjątkowego.
W całej Unii Europejskiej jest źle. I naprawdę jest bardzo źle. Deep State okrada w całym świecie tą zwy- tych zwykłych, normalnych, prostych ludzi. Zobaczcie, czyje to majątki najbardziej w dobie koronawirusa się powiększyły. Tych właśnie, proszę Państwa, cwaniaczków z Deep State. I ci w Polsce, politycy, ta cała klasa polityczna, ale ja nie mówię tylko o PiSie, ja mówię o nich wszystkich, bo trzeba spojrzeć wstecz, kto to wszystko przygotowywał, w jakim stopniu to zostało przygotowane podprogowo, e, zrobiono ludziom wodę z mózgu, że już maseczki, koronawirus trzeba zamknąć, najlepiej przyłbice, kaptury, kamizelki jeszcze kuloodporne, szkoda, że nie wymyślą, takie po dziesięć kilo, żeby babci założyć, szybciej, kurde, zejdzie z tego świata. Ludzie, czy wy nie widzicie tego wszystkiego? <clears throat> Powstaje pytanie i zadaję je politykom i wam samym. Zastanówcie się, czy koronawirus, skoro rozprzestrzenia się na banknotach i tu, i tu, i tu, czy nie mógł się rozprzestrzenić na tych opakowaniach foliowych kurczaków z Animexu, czy nie mógł się rozprzestrzenić na parówkach, które sprzedawane są i mamusie kupują, czy nie mógł się rozprzestrzenić, proszę Państwa, na tym schabiku? I jakim to dziwnym cudem nagle, proszę Państwa, wieprzowina importowana z zagranicy sprzedawana jest w Lidlu, proszę Państwa, z pięćdziesięcioprocentową zniżką. No jak to się dzieje? A polscy rolnicy, polscy hodowcy nie mają gdzie sprzedać, bo zakłady ubojowe zamknięte. Co w tym kraju się dzieje? Zobaczcie, co się dzieje w Zielonogórskim. Importuje się wieprzowinę, a polskim hodowcom wybija się mangalica. I z naszego budżetu jeszcze wypłaca się odszkodowania. To jest po prostu absurd. Ludzie, ludzie, to nie, nie tylko Kaczyński, to Tuski, to cała świtka z układu magdalenkowego. Tak, będziecie bankom płacić za trzymanie jeszcze im kasy, ale jeszcze by nie doszło jeszcze do czegoś takiego jak w Wenezueli, że powstała taka inflacja, że taką kupkę pieniędzy trzeba na kilogram ziemniaków. Ludzie, ludzie, szkoda słów normalnie, co w tym kraju się dzieje.
Tak, koronawirus jest jakimś tam normalnym. Ma, Jaśkowski ma słuszną rację, naprawdę. I Zięba, i Jaśkowski, i Czerniak. Tylko ci ludzie, którzy mówią właśnie o tym, proszę Państwa, jak jesteśmy truci, co, się do, co jest w żywności, co jest w szczepionkach, e, jaki wpływ ma pięć G. No niestety, na przykładzie Czerniaka widzicie, um, tracą, e, tracą możliwość prowadzenia e, swojej działalności, a lekarze, którzy są na usługach Big Pharmy i farmacji, żyją w takim luksusie, w takim luksusie w Polsce. To jest absurd. Do szpitala, proszę Państwa, przywożone są cateringi na koszt farmacji. Dlaczego? Bo dlatego, że, proszę Państwa, mają wypisywać jak najwięcej leków i jak najbardziej cicho siedzieć. Tak wygląda rzeczywistość. Ja bym się wziął za tych lekarzy. Ja bym zrobił z nimi porządek. Ja bym dał im tak popalić, że, proszę Państwa, lekarz, składając przysięgę, jest obowiązany stać na straży i chronić zdrowie e, swoich pacjentów. Dzisiaj lekarze wmawiać nam chcą, że nasze choroby biorą się, proszę Państwa, z powietrza. Z powietrza się nie biorą. One są z żywności, z wody, proszę Państwa, z tego, co nas otacza. Chemia, chemia, wszędzie chemia, a w szczególności w żywności. Wierzcie mi szczerze, to, co pokazał raport Najwyższej Izby Kontroli o żywności, jest zatrważające, ale Polacy nie chcą przeczytać. Polacy nie chcą żyć normalnie. Polacy nie chcą w obszarze swojego słuchać, że są truci. Oni są szczęśliwi, bo oni mogą iść do Lidla, do Biedroneczki, proszę Państwa, do Aldiego, muzyczki sobie posłuchać, chodzić w cieplutkim i brać truciznę z półek, nie zastanawiając się, co jest częścią składową tej żywności. Pięknie zapakowane. A soja wszędzie, gdzie nie przeczytać, wszędzie soja. Pozdrawiam serdecznie i zadaję pytanie do ministra Szumowskiego. Czy na mięsie, opakowaniach może przenosić się koronawirus? To nie, że jestem złośliwy do, do Animexu, tylko jako konsument boję się wchodzić do marketu, ponieważ mogę zostać zarażony przez kogoś, kto brał te produkty, wkładał do wózka, a wózki nie były dezynfekowane. Nie idę do marketu.
Koniec. Nawet nie idę, proszę Państwa, po pierdoły. Koniec, dopóki pan minister zdrowia nie wypowie się i nie da formalnie na piśmie z pokazaniem wyników badań, jak długo koronawirus może na opakowaniach foliowych się przenosić i jak długo trwa jego egzystencja na opakowaniu. Zadajcie pytanie. Uważajcie. Pozdrawiam serdecznie.